Czasem historia pisze scenariusze, które ściskają serce i przypominają, jak kruche jest ludzkie życie. Katastrofa F-16 w Radomiu odebrała Polsce jednego z najlepszych pilotów, a jego imię na zawsze pozostanie symbolem odwagi i poświęcenia. Major Maciej Slab, krakowian, miał zaledwie 35 lat, gdy doszło do tragedii. Tu Alicja, a to mój kanał Alicja, Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem wam o niezwykłym geście, który wydarzył się tysiące kilometrów od Polski w samym sercu Waszyngtonu, a który stał się hołdem dla tragicznie zmarłego polskiego lotnika. Maciej Krakowian przez blisko dwie dekady służył w polskim lotnictwie. Związany z 31 bazą lotnictwa taktycznego w Poznaniu, Krzesinach, był nie tylko instruktorem, ale też dowódcą elitarnego F-16 Tiger Demo Team Poland grupy, do której trafiają wyłącznie najlepsi piloci. Jego występy podczas pokazów lotniczych elektryzowały publiczność, a sam Krakowian stał się twarzą nowoczesnego polskiego lotnictwa. Jego nagła śmierć wstrząsnęła rodziną, przyjaciółmi i całym krajem. 3 września 2025 roku w Białym Domu doszło do historycznego wydarzenia. Prezydent Karol Nawrocki spotkał się z prezydentem USA Donaldem Trumpem. Była to pierwsza zagraniczna wizyta Nawrockiego jako głowy państwa, co już nadawało jej rangę wyjątkową. Media spekulowały, że może dojść do gestu symbolicznego pokazu lotniczego nad Waszyngtonem. Te przewidywania okazały się prawdziwe. Podczas oficjalnych uroczystości, gdy Nawrocki przybywał na spotkanie z Trumpem, nad Białym Domem przeleciały formacje F-16 i F-35. 8 myśliwców utworzyło potężny, wzruszający widok. Dla wielu był to sygnał, że Ameryka i Polska nie tylko zacieśniają relacje polityczne, ale także wspólnie oddają hołd człowiekowi, który stał się legendą polskiego lotnictwa. Donald Trump miał być pomysłodawcą tej inicjatywy, a jej realizacja nadała wydarzeniu wymiar nie tylko dyplomatyczny, ale i głęboko emocjonalny. To był gest, który pokazał, że tragedia w Radomiu poruszyła serca także poza granicami Polski. Prezydent Nawrocki w swojej wypowiedzi nie krył wzruszenia. Zginął człowiek, który był legendą w Polsce. Był jednym z najlepszych polskich pilotów. To była ogromna tragedia. Miliony widzów śledziły relacje w telewizji i internecie, a zgromadzeni na miejscu ludzie wstrzymywali oddech, obserwując majestatyczny przelot maszyn nad Waszyngtonem. Ten moment stał się symbolem nie tylko przyjaźni polsko-amerykańskiej, ale przede wszystkim dowodem na to, że pamięć o majorze Krakowianie przekroczyła granice kraju. Takie chwile na zawsze zapisują się w historii i w sercach ludzi. Dziękuję, że wysłuchaliście tej poruszającej historii razem ze mną. Jeśli chcecie być na bieżąco z wydarzeniami, które łączą emocje, politykę i ludzkie dramaty, subskrybujcie mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy i zostawcie komentarz, aby podzielić się swoimi refleksjami.